Gospodarzem naszej gali jest salon Toyota Bielany Nowakowski, autoryzowany dealer Toyoty. Chciałbym zaprosić na scenę panią Iwonę Nowakowską-Sołtys, prezesa zarządu Toyota Bielany Nowakowski.
Szczególnie witam wszystkie obecne tutaj panie, ponieważ tak naprawdę to my jesteśmy dzisiaj gwiazdami tego wieczoru. Powitać również naszego gościa honorowego, pana Ryszarda Pacholika, wójta gminy Kobierzyce. Dziękuję. Objąć patronat honorowy nad dzisiejszą galą. Wybraliśmy z naszej oferty dwa szczególne samochody.
Panie wójcie, proszę powiedzieć, czy kobiety z gminy Kobierzyce chętnie podejmują działalność gospodarczą i czy są przedsiębiorcze?
No wie pan, coraz bardziej, aż się boję tego, co będzie dalej. Tworzymy dobre warunki dla biznesu, każdy o tym wie, że sprzyjamy biznesowi i może się on u nas rozwijać w sposób, który widać zresztą.
Dzisiejsza gala jest dla nas bardzo ważna, ponieważ odbędzie się prezentacja najnowszego modelu Toyoty, a także będziemy mieć okazję poznać mnóstwo przedsiębiorczych kobiet, które są najlepszym dowodem na to, że ciężka praca, pasja, a także zaangażowanie gwarantują sukces.
Oceniony przez najlepszych polskich sommelierów podczas ostatnich Mistrzostw Polski Sommelierów w Warszawie.
Mam ogromną przyjemność zaprezentować Państwu najnowszą Toyotę RAV cztery. Jest to jedna z wielu premier Toyoty w tym roku. Jest to czwarta generacja Toyoty RAV, Toyoty, która modelu, która jest ukochana przez panie na całym świecie. Chcąc powiększyć bagażnik, wystarczy jeden ruch ręki, składając oparcia tylnej kanapy. W tym przypadku za pomocą magicznego przycisku Sport możemy jechać jeszcze bezpieczniej, możemy jechać, możemy prowadzić auto jeszcze bardziej neutralnie na zakrętach. Odbędzie się długo przez nas wyczekiwana premiera najnowszej Toyoty Corolli, na którą już teraz bardzo Państwa serdecznie zapraszamy.
Zajmuję się łączeniem ludzi, dbaniem o to, żeby osoby, które mają swoje biznesy, dzięki kontaktom biznesowym, które nawiązują na spotkaniach naszych organizacji, między innymi Areny Biznesu czy Skrzydeł Sukcesu, poznały się, dały się poznać i opowiedziały innym o swoim biznesie. Jak zaraz będziemy rozmawiać, to przygotujcie sobie swoje wizytówki, żebyśmy mogli się tymi wizytówkami podzielić.
Proszę Państwa, kolekcja osiem M N autorstwa pani Moniki Namiestnik. Bardzo dziękujemy za obecność. Zapraszam na scenę.
Staram się, żeby kobieta czuła się Swobodnie, wygodnie i pięknie. I kobieco przede wszystkim. Dziękuję.
Pani Monika Namiestnik, Pani Nowakowski, bardzo dziękujemy za ten pokaz. Panie, panowie, panie, teraz Państwu ułatwić spełnienie tego marzenia, przygotowaliśmy właśnie teraz specjalnie dla Was pierwszy tego wieczoru konkurs. Aby zdobyć auto na weekend, należy prawidłowo odpowiedzieć na wymienione przeze mnie za chwilę pytania. Redaktor naczelna magazynu Businesswoman Life wylosuje szczęśliwca bądź też panią, która tę nagrodę otrzyma.
Pani Emilia.
Miały czas na estradzie, dziękujemy serdecznie i gratulujemy.
Coś pachnącego dla pana Wojciecha Mielickiego.